Jak Wam podobały się nasze dwie pierwsze relacje z M S P O, no to czas na trzecią. Zaczynamy trzeci dzień Międzynarodowego Salonu Przemysłu Obronnego w Kielcach. A zaczynamy nasz film na stoisku firmy Hyundai Rotem. Tak, to jest ta firma, która produkuje słynne K dwa, które również jeżdżą w polskiej armii. Już niedługo u nas w Polsce pojawi się wersja K dwa P L, a w tej chwili Koreańczycy pokazują czołg stojący za mną, czyli K dwa M B T. Na stoisku Hyundai Rotem są również makiety przedstawiające sprzęty z serii K dwa P L. Przed chwilą widzieliśmy na stoisku firmy Hyundai Rotem K dwa, a teraz K dwa w pięknym polskim malowaniu. K dwa, która jeździ w polskim wojsku, ale oprócz tego czołgu są tutaj roż-, również do zobaczenia oczywiście Abrams i Leopard. A za mną lekki opancerzony transporter LOTR. Ten transporter przystosowany jest do pokonywania przeszkód wodnych, ma możliwość pływania i świetnie sprawdza się w ciężkim terenie. LOTR ma moc silnika prawie trzysta trzydzieści koni. Po utwardzonej drodze może jechać dziewięćdziesiąt na godzinę, a w terenie czterdzieści.
A koło mnie M sto czterdzieści dwa HIMARS, czyli wyrzutnia, która zapewnia wsparcie rakietami i pociskami na, dalek-, na dalekim i bliskim, e, dystansie. Na pokładzie tej wyrzutni jest sześć rakiet G M L R S i te rakiety mają zasięg do osiemdziesięciu czterech kilometrów. Jest tutaj również pocisk ATACMS, który ma zasięg nawet trzystu kilometrów. Chodząc po targach trafiłem na stoisko firmy Aurida. Firma Aurida jest z Litwy i przedstawia swój prototyp transportera. Ten potwór nazywa się Taurus. Może nim podróżować dziesięć osób. Może być to platforma pod dodatkowe wyposażenie, tak jak radary czy uzbrojenie. Waży trzynaście ton. Napędza go silnik o pojemności sześć przecinek siedem dziesiątych litra i jest to diesel. Będzie również wersja z silnikiem osiem przecinek dziewięć dziesiątych litra. No i moc, e, tego samochodu w tej chwili to dwieście czterdzieści pięć koni mechanicznych. A tutaj na stoisku firmy Excel Group można zobaczyć pojazd wsparcia, który nazywa się Husky. Ten samochód waży prawie piętnaście ton, ma sto dwanaście koni mechanicznych mocy, może przejechać do siedmiuset kilometrów na jednym tankowaniu. I naprawdę mi się bardzo podoba. Nie wiem dlaczego, chyba przez ten swój taki oldschoolowy trochę styl. A to, co wyróżnia ten pojazd, to to, że zastosowano tutaj nowy typ specjalnego pancerza ochronnego. Ten pancerz, jak widzicie, wygląda jak coś ciężkiego, a cały ten panel waży tylko dwadzieścia kilogramów. Wykonany jest ze specjalnego materiału, który chroni nawet przed ciężkimi kalibrami. Kolejny transporter, model M T V od firmy I D V. Zobaczcie, jaki on jest kolosalny. Ja mam sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu, a on przy mnie wygląda monstrualnie.
A ja jestem przy wozie bojowym Ajax. Jest to brytyjski wóz bojowy wyprodukowany przez firmę General Dynamics. Ten wóz bojowy może się poruszać z maksymalną prędkością siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, a na jednym zbiorniku przejechać nawet pięćset kilometrów. Jest wyposażony w skuteczne działko, wieżę, ale również występują wersje na przykład w konfiguracji z radarami. To, co za mną widzicie, ta wysoka wieża z antenami, to jest mobilny węzeł łączności systemu Wisła. A po złożeniu ta antena jeździ na tym Jelczu i całość obsługuje tylko trzech żołnierzy. Ten maszt ma długość aż trzydziestu czterech metrów, jest autonomiczny, może pracować bez pojazdu. Na M S P O są również produkty nieoczywiste, nie tylko czołgi czy innego rodzaju broń, ale na przykład takie oto bramy pancerne, które odporne są na wybuchy do siedmiu bar. osiemnastego sierpnia tego roku pojawiło się rozporządzenie M S W I A, które nakazuje wszystkim jednostkom terytorialnym budować schrony. I można znaleźć na M S P O chociażby drzwi do takich schronów. Te drzwi są pożaroodporne, gazoodporne, wybuchoodporne i naprawdę odporne są tak naprawdę na wszystko. Więc i takie rzeczy można na M S P O znaleźć. Na tegorocznym M S P O jest również hala, w której prezentują się wyższe szkoły wojskowe, akademie wojskowe, a także centrum szkoleń. Przedstawiają swoją ofertę przyszłym kandydatom do pracy w wojsku, chociaż nie tylko.
No to kończymy nasze relacje z tegorocznego trzydziestego trzeciego M S P O w Kielcach. Mam nadzieję, że Wam się podobały. Oczywiście przypominam, że także inne materiały z tych targów pojawią się na naszych mediach społecznościowych. Aha, i jeszcze jedno. W dwóch pierwszych częściach pojawił się mały błąd. Napiszcie w komentarzach, co to był za błąd. Do zobaczenia!